Witajcie, chciałbym Wam zaprezentować Mazdę dwa, samochód, który pochodzi z dwa tysiące dziesiątego roku i wyposażony jest w silnik benzynowy o pojemności jeden i trzy dziesiątych litra. Silnika benzynowego o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, który naprawdę fajnie sobie radzi z tym samochodem. Jest to auto klasy miejskiej, auto małe, lekkie i naprawdę zwinne, a siedemdziesiąt pięć koni sprawia, że tym autem wyprzedzenie samochodu czy ruszenie dynamiczne ze skrzyżowania naprawdę nie sprawia problemu. Auto jest naprawdę dynamiczne i bardzo zwinne. Ponadto przy takiej normalnej, spokojnej jeździe jesteśmy w stanie tutaj spalić rozsądnej ilości paliwa na poziomie pięciu do sześciu litrów na sto kilometrów, co myślę jest dobrym wynikiem jak na osiągi tego samochodu. Warto też zwrócić uwagę na lekko sportowy charakter przy lampach. Mamy tutaj czarne obwódki w środku, które podkreślają charakter, a kierunkowskazy przypominają grot strzały. Jeżeli chodzi o lampy, one mocno zachodzą tutaj właśnie na błotnik, idą mocno do tyłu, co też ładnie i dynamicznie wygląda. To samo jeżeli chodzi o przetłoczenie idące przez maskę, zachodzące jako jedną ciągłość z grillem. Na środku też znajdziemy duży znaczek Mazdy i grill, jak na górze, jak i na dole, w kształcie plastra miodu. To też dosyć ładnie i nowocześnie się prezentuje. Zderzaki oczywiście są w kolorze nadwozia, a na dole koło tablicy rejestracyjnej też znajdziemy takie czarne wstawki, dające troszkę charakteru. Z boku też warto zwrócić uwagę na kierun-, na lusterka, które są z boku, ponieważ są one polakierowane pod kolor nadwozia. Są duże, a parkowanie na nie nie sprawia problemu. Ponadto mamy tutaj martwy punkt, w związku z czym zmieniając pas ruchu dużo lepiej widzimy. Autko też stoi na ładnych felgach aluminiowych, co za chwilę od boku Wam zaprezentuję. Są to akurat piętnastocalowe felgi, które dodają też ładnego i eleganckiego wyglądu w połączeniu właśnie z tym srebrnym lakierem, które w całości ładnie się komponują. Tak już prędzej pokazałem Wam, mamy tutaj biały kierunkowskaz. Mamy, tak jak mówię, lusterka w kolorze nadwozia oraz ładne piętnastocalowe felgi aluminiowe. Warto też zwrócić uwagę na przetłoczenia, które dają troszkę takiego ciekawego wyglądu. Mamy tutaj przetłoczenie idące właśnie jako jedną całość z, z lampą, z tym właśnie kierunkowskazem, które dają troszkę muskularnego wyglądu tego błotnika. Mamy tutaj takie dosyć duże pogrubienie u góry. Mamy czarne listwy zabezpieczające drzwi przed obiciem na miejskich ciasnych, ciasnych parkingach oraz przetłoczenie na tylnym błotniku. Oczywiście, jak to w japońskich samochodach, wlew paliwa znajduje się po lewej stronie, a klamki polakierowane są również pod kolor nadwozia. Tutaj też z góry idzie przetłoczenie idące w dół samochodu. To samo linia szyb unosi się ku górze, co też dodaje ładnego, dynamicznego wyglądu. Na środku łączenie szyby tylnej z przednią mamy poprzez czarny, taki właśnie lakierowany element słupka B, który komponuje się jako jedna całość z tą szybą tylną. Linia samochodu jest naprawdę ładna i nowoczesna. Samochód jest z dwa tysiące dziesiątego roku, więc ma już jedenaście lat, ale stylistycznie nie postarzał się w ogóle.
Z tyłu zauważmy, że auto również wygląda ładnie i ciekawie. Znajdziemy tu między innymi L E D owe lampki, które w tych latach były rzadkość-, rzadkością. Sama lampa wygląda ładnie, zachodzi mocno na błotnik, e, tylny, e, a kształt tej lampy jest naprawdę ciekawy. Znajdziemy też kierunkowskaz i światło cofania umiejscowione jakby w jednym takiej łezce. E, na zderzaku znajdują się czujniki parkowania, które pomagają przy miejskim, e, manewrowaniu, przy miejskim, e, parkowaniu. A sama klapa bagażnika jest, e, nietypowych kształtów. Mamy tutaj liczne przetłoczenia, choćby na kształt lampy idące naprawdę i ładnie dodające uroku. U dołu znajduje się znowu czarny element. E, końcówka wydechu jest, jest chromowana, a tu na dole umiejscowione są kolejne dwie lampki od świateł przeciwmgielnych. Bagażnik otwieramy przez naciśnięcie przycisku na, na klapie tylnej, a sam bagażnik jest dosyć duży i głęboki. Tak na moje oko nie wiem jak dokładnie, jeżeli chodzi o parametry, trzeba to sprawdzić, e, w danych technicznych, ale na moje oko około dwieście siedemdziesiąt litrów pojemności powinno tutaj być, co myślę spokojnie może konkurować z takim samochodem jak na przykład Fiat Grande Punto, bo ten bagażnik tu jest porównywalny. E, Kanapa tylna jest dzielona, jest składana, przez co przestrzeń ładunkową możemy powiększyć. Dodatkowo poprzedni właściciel tutaj dołożył taką matę zabezpieczającą ten bagażnik przed, e, pobrudzeniem. Tutaj z boku znajdziemy źródło światła, które też możemy ręcznie sobie włączyć lub wyłączyć. E, Z boku też znajduje się wnęka i jest taka półeczka, gdzie możemy wrzucić podnośnik. To akurat jest podnośnik do koła, a od dołu znajduje się kojo-, koło dojazdowe. Jest tu też miejsce na trójkąt, tutaj jest specjalna taka wnęka, jest specjalne miejsce z takimi paskami, gdzie znajduje się, e, trójkąt, trójkąt ostrzegawczy. Aby zamknąć klapę, nie musimy się brudzić o zewnątrz, bo tu mamy odpowiednią, e, łapkę, którą, którą zamykamy, e, bagażnik. E, A na tylnej szybie oczywiście znajdziemy wycieraczkę tylną. E, W, tutaj na górze, na górze klapy znajduje się trzecie światło stop oraz spryskiwacz. I ciekawie wyglądają też zawiasy tylnej klapy, które tak jakby mają takie wybrzuszenia. To jest dosyć popularny element montowany, robiony w samochodach, na przykład, e, Suzuki Splash czy, e, Oplu Agila. Też takie zawiasy występują. Wygląda to ładnie i bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o właśnie takie przetłoczenia na dachu. We wnętrzu Mazdy dwójki jesteśmy w stanie usiąść wygodnie i naprawdę na dłuższą trasę wyjść z tego auta wypoczęci. Mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, fotele naprawdę dobrze trzymają na boki, są takie głębokie, miękkie, w związku z czym, e, całe plecy mam, mam podparte. Nad głową mam naprawdę sporo wolnej przestrzeni, na kolana też tu mam naprawdę ogrom dużego mie-, dużo miejsca, a na szerokość nic tutaj nie przeszkadza. Są też takie wgłębienia w boczkach, w związku z czym nawet łokieć mogę dosyć szeroko sobie tutaj rozłożyć. Pozycję za kierownicą mam nawet za daleko, ten fotel musiałbym mocno przesunąć do przodu. W tym momencie ta pozycja byłaby odpowiednia. Jeżeli chodzi o kierownicę, jest ona regulowana góra-dół, więc i mniejsze osoby są w stanie sobie tę kierownicę wyregulować. To samo jeżeli chodzi o fotel, jest on regulowany na zasadzie pompki, możemy go sobie dźwignąć lub opuścić. Jeżeli chodzi o wyposażenie, Znajdziemy tu wszystko, co w aucie klasy miejskiej musi być. Jest oczywiście fabryczne radio z C D i z tego, co, co pamiętam, chyba ze zmieniarką. Jest oczywiście klimatyzacja, tutaj akurat w naszym egzemplarzu klimatyzacja, klimatyzacja manualna. Jest pokrętło, na którym możemy zmieniać obieg wewnętrzny lub zewnętrzny, czyli nieprzyjemne zapachy nie idą do środka samochodu, jak przesuniemy w lewą stronę. Eee, skrzynia biegów oczywiście jest manualna, pięciobiegowa, co przy takim silniku jeden trzy spokojnie wystarczy. Eee, tutaj mamy gniazdo dwanaście wolt, do którego możemy podłączyć na przykład nawigację czy ładowarkę oraz kabel A U X, gniazdo A U X, do którego możemy podłączyć na przykład telefon czy M P cztery, aby odtwarzać muzykę właśnie z radia. Radio też jest M P trzy, więc płytki M P trzy też spokojnie możemy tutaj odtwarzać. Jeżeli chodzi o tutaj właśnie ten tunel środkowy, znajdziemy miejsce na kubek z napojem, możemy tutaj kawkę sobie postawić i jest to już tutaj taka długa, duża wnęka, gdzie możemy pod-, podrzucić, położyć swoje takie podręczne rzeczy. Jeżeli chodzi o szyby, są oczywiście przednie sterowane elektrycznie, lusterka są sterowane i podgrzewane elektrycznie i są automatycznie składane. Po naciśnięciu przycisku lusterka nam się automatycznie składają. Eee, tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o szyby. Znajdziemy pod względem bezpieczeństwa tutaj kurtyny powietrzne przednie, znajdziemy poduszkę powietrzną kierowcy, pasażera oraz boczne poduszki powietrzne umiejscowione w fotelach. Pod względem funkcjonalności mamy też tutaj wielofunkcyjną kierownicę, na której możemy pogłaśniać lub ściszać radio, wyciszać go, przełączać stację, czyli wszystkie takie podstawowe funkcje. Kierownica też jest ciekawa, jest trójramienna, wygląda dosłownie jak nowa, nie ma na niej w ogóle zużycia. Jest okrągły, okrągła poduszka powietrzna, ten klakson taki, taki okrągły i srebrne lakierowane właśnie te ramienia e, od kierownicy. To samo jeżeli chodzi o włączniki świateł oraz włączniki z wycieraczek, one też wyglądają ciekawie. Mamy tutaj włącznik, a na nim są takie srebrne obwódki z jednej i z drugiej strony, one są naprawdę grube i takie masywne. Fajnie, fajnie, elegancko to, to tutaj wygląda. Zegary nacechowane są troszkę sportem, bo mamy białą tarczę prędkościomierza i prędkościomierz umiejscowiony jest na środku, wyskalowany do dwustu dwudziestu. Po lewej stronie znajdziemy obrotomierz, też z białą tarczą i po prawej stronie znajduje się elektroniczny wyświetlacz kilometrów. Przebieg naszego egzemplarza to siedemdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Pokazuje też cyfrowo ilość paliwa w baku. Jeżeli chodzi o podstawowe funkcje, to mamy tutaj oczywiście przebieg całkowity i przebiegi chwilowe A i B, czyli dwa takie tryby właśnie od przebiegów chwilowych. Jeżeli chodzi o schowki, to po prawej stronie od strony pasażera mamy dosyć głęboki schowek, który ma jakby dwa otwory. Możemy z jednej czy drugiej strony jakieś tam książeczki, takie rzeczy sobie powkładać. Tu jest taka półeczka, gdzie można wrzucić drobne przedmioty. To samo tutaj i od strony drugiej kierownicy są takie drobne półeczki, gdzie na przykład drobne do koszyka czy coś można sobie wrzucić. Tutaj pod, pod lewej, po lewej stronie znajdziemy też wnękę, jest, nad nią jest regulacja wysokości, wysokości świateł. W drzwiach też mamy długą wnękę i miejsce na kubek z napojem z jednej, jak i z drugiej strony. Na drzwiach też znajdziemy ładne srebrne wstawki i ciekawie wygląda połączenie czarnej góry drzwi z szarym środkiem e, właśnie tego, tego, tego obicia drzwi. Dosyć, dosyć ładnie i ciekawie to się tutaj komponuje. Nadmuchy są okrągłe, cztery w każ-, z każdej ze stron. Ciekawie wyglądają nadmuchy, bo one są tak jakby wyprowadzone z tego kokpitu do góry, jak, jak oczek i żaby, ja to zawsze mówię, ale ciekawie, ciekawie właśnie to wygląda i dosyć, dosyć nietypowo. Do autka oczywiście mamy dwa kluczyki, jeden jest, jest scyzorykiem, drugi jest taki klasyczny, składany. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o przód. Oczywiście tej z tej strony nie mamy łapki, łapka na stronie pasażera jest. I z tyłu znajdziemy też haczyki, gdzie możemy powiesić na przykład koszulę czy, czy e, jakąś marynarkę właśnie na, na wieszaku. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o funkcjonalność we wnętrzu Mazdy. E, Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda, ile miejsca jest z tyłu. Z takich jeszcze ciekawych rzeczy warto zwrócić uwagę na przeszycie, co mi się osobiście podoba. To jest z boku na, na fotelach znajdziemy taką białą nić. Fotele są czarne, a, a przez właśnie bok tych foteli idzie biała, biała nić, białe takie przeszycie. Ono idzie też tutaj do góry. Naprawdę ładnie, elegancko się to prezentuje. Zapraszam Was teraz na tylną kanapę. Pokażę, ile miejsca jest za mną na tylnej kanapie. Pierw nim się przesiądę do tyłu, ustawię sobie fotel w takiej pozycji, w której ja z metrem osiemdziesiąt pięć siedziałbym optymalnie i mógłbym na dłuższą trasę pojechać. Więc zapraszam tylną kanapę. Im częściej siadam na tylnej kanapie w samochodach klasy miejskiej, tym bardziej jestem zadziwiony miejscem, które w tych autach jest. Te auta klasy miejskiej są tak zaprojektowane, aby z tyłu siedziało się maksymalnie wygodnie. Tutaj też mam o zewnątrz mały, zwrotny samochód, ale miejsca ma naprawdę sporo. Stopy wchodzą mi bez żadnego problemu na maksymalnym obniżeniu fotelu pod, pod fotel. Tutaj do, do kolan jeszcze mam dużo wolnej przestrzeni, nad głową też jeszcze mam na około dwa palce wolnej przestrzeni. Tutaj możemy powiesić, tak mówię, ten haczyk z na przykład marynarką. Też tu mamy te srebrne takie dodatki z boku. Eee, są tutaj też na dole głośniki średniotonowe, które, które polepszają efekt akustyczny osób siedzących z tyłu. Kanapa jest dosyć ładnie wyprofilowana, mocno tak troszeczkę należąco ustawiona, więc możemy się oprzeć i w wygodny sposób na dłuższą trasę, trasę pojechać. Jeżeli chodzi o wygodę na tylnej kanapie, miejsca tutaj nie brakuje, spokojnie jestem w stanie, tak jak mówię, sobie łokieć oprzeć, odpocząć i myślę, że cztery osoby dorosłe takiego mojego wzrostu spokojnie tutaj usiądą, a jeżeli z przodu usiądzie jeszcze osoba mniejsza, czyli ktoś o wzroście metr siedemdziesiąt, metr sześćdziesiąt, to myślę, że tego miejsca tu będzie na tyle, że, że nawet dłuższa trasa będzie naprawdę wygodna. Auto oczywiście zarejestrowane jest na pięć osób. Z takich jeszcze rzeczy istotnych mamy tutaj zaczepy ISOFIX, w związku z czym podłączenie fotelika dziecięcego w bezpieczny sposób nie powinno tutaj sprawić żadnego, żadnego problemu. Tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o przestrzeń tylnej kanapy. Tutaj też mamy taką wnękę na środku, do której też pasażerowie z tyłu mogą sobie na przykład portfel czy telefon położyć, a, a tutaj znajduje się taka rączka, za którą pociągając fotel nam się automatycznie e, składa i możemy z auta wyjść. Nie musimy czekać, aż nam pasażer czy kierowca z przodu wy-, wypuszczą, tylko mamy tutaj taką swoją rączkę z taką linką, którą pociągając właśnie ten fotel możemy przesunąć i sami z samochodu, e, wyjść sobie z tyłu. Szyba tylna jest taka symboliczna, jak widać malutka, ten słupek B jest dosyć gruby, e, ale to w niczym nie przeszkadza, z przodu drzwi są długie i kierowcy to nie przeszkadza, a tutaj to taką robi wrażenie takiej muskularności, takiej, takiej masywności tego auta, mimo że auto od zewnątrz jest malutkie, tak w środku, tak jak mówiłem, z tyłu mamy takie wrażenie tej, tej jakby muskularności właśnie przez te, przez te grube tutaj przetłoczenia, przez tą małą właśnie taką, taką szybkę. Też tu jest ciekawe połączenie, bo górny ten słupek jest w kolorze takim kremowym, białym, tu mamy czarny element i na dole srebrny. Jest troszkę tego cieni, co też robi, że we wnętrzu czujemy się dobrze, że nie jest tu tak czarno ponuro, tylko robi się naprawdę, naprawdę ładnie i, i ciekawie. Oczywiście z tyłu znajdują się trzy zagłówki. No i tyle, jeżeli chodzi o tylną kanapę. Pokażę Wam jeszcze krótkie zbliżenia samochodu, jak to wygląda z bliska. No i oczywiście, jeżeli Wam się autko podoba, zapraszam do, na moją stronę na w w w kropka autostein kropka p l, gdzie znajdziecie dane techniczne i cenę samochodu, włącznie z całym tym wyposażeniem, o którym tutaj opowiadam. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji, subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście do oglądania kolejnych filmów. A teraz zapraszam do wszystkich szczegółów i z bliska pokazania wszystkich elementów tego, tego właśnie autka. Auto pochodzi z dwa tysiące dziesiątego roku, a stylistykę ma naprawdę ładną i nowoczesną. Warto zwrócić uwagę na lampy zachodzące mocno na boczne błotniki, piętnastocalowe felgi aluminiowe, lusterka w kolorze nadwozia oraz klamki, które również są polakierowane pod kolor. Na boku też znajdziemy czarne listwy zabezpieczające przed porysowaniem. Na tylnym zderzaku znajdziemy czarne wstawki, wydech jest, końcówka wydechu jest chromowana, a na zderzaku znajdują się czujniki parkowania, które ułatwiają parkowanie w ciasnych miejskich parkingach. Warto też zwrócić uwagę na liczne przetłoczenia idące przez samochód, które dodają ładnej i opływowej linii temu samochodowi. Ciekawie wyglądają lampy przednie z czarnymi elementami wnętrza oraz kierunkowskazie o kształcie grotu strzały. Lusterka są pod kolor nadwozia, a parkowanie nie, nie sprawia problemu, bo są duże, a widać ich naprawdę dobrze. Bagażnik jak na auto klasy miejskiej jest duży i pojemny, a kanapa tylna dzielona jest składana, przez co przestrzeń naukową można powiększyć. Z boku znajdziemy źródło światła, na dole znajduje się miejsce na trójkąt ostrzegawczy, a bagażnik wyłożony dodatkową matą zabezpieczającą przed pobrudzeniem. Auto stoi na ładnych piętnastocalowych felgach aluminiowych z naprawdę ładnymi oponami. Wnętrze jest czyste i zadbane, a fotele naprawdę wygodne.
Fotel kierowcy regulowany jest na wysokość, a w fotelach znajdziemy boczne poduszki powietrzne. Ciekawie też wygląda przeszycie w kolorze białym, które idzie przez całą długość samochodu. Przez całą długość fotelu, po, po fotela, przepraszam. Kokpit wygląda ładnie i nietuzinkowo. Na środku znajdziemy fabryczne radio na C D i M P trzy. Poniżej znajduje się panel do sterowania dmuchami. Idąc do tunelu środkowego znajdziemy miejsce na kubek z napojem, gniazdo dwanaście woltów oraz gniazdo A U X, które możemy zasłonić, oraz półeczkę, do której możemy wrzucić drobne przedmioty. W boczkach drzwi znajdziemy kolejną wnękę oraz miejsce na butelkę z napojem. Po stronie pasażera znajdziemy schowek, który ma dwa otwory, gdzie możemy wrzucić książeczki, jak i inne przedmioty. Po zamknięciu robi nam się wnęka, do której możemy wrzucić drobne przedmioty. Z tyłu wygląda nawet, wygodnie usiądą nawet osoby o wzroście powyżej metr osiemdziesiąt m. Miejsca jest naprawdę wystarczająco dla dwóch dorosłych osób. Auto oczywiście zarejestrowane jest na trzy osoby. Na drzwiach kierowcy znajdziemy przyciski do sterowania elektrycznymi szybami, do składania lusterek zewnętrznych oraz regulacji ich szkła. Kierownica jest trójramienna, ma też ładne srebrne elementy i wielofunkcyjna. Znajdziemy tu przyciski do sterowania radiem. Zegary mają ładny sportowy charakter. Biały prędkościomierz oraz biała tarcza obrotomierza, po prawej stronie cyfrowy wyświetlacz. Ciekawie i muskularnie wyglądają manetki do włączenia świateł oraz włączenia wycieraczek. Są grube i naprawdę masywne. Pod maską, tak jak prędzej wspomniałem, znajduje się silnik benzynowy o pojemności jeden i trzy dziesiąte litra i mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Dostęp do akumulatora jest naprawdę dobry, a zbiorniczki wszystkie są u góry. Wymiana żarówki też nie powinna sprawić problemu, bo miejsca jest tu naprawdę sporo.